Stanley Panama się kłania. Wszedłem do takiego miejsca, pisze, że jest to for rent, czy na, na, na sprzedaż, bo słyszę jakieś odgłosy nie wiadomo czego. Wygląda, że jest to jakaś restauracja, ale boję się wchodzić dalej, bo tu nikogo nie ma. Nikogo nie ma, ale jest to <laughs> wyjątkowo piękne miejsce. Nikt tego nie pilnuje. Chciałbym się napić czegoś, ale jest to coś pięknego. <laughs> Bardzo mi się podoba. Bardzo w moim stylu, tak że tak powiem. Bardzo fajne. Fajne jest to coś, no coś niebywałego. Się dziwię, że tu nikogo nie ma, że nikt tutaj nie handluje. Proszę popatrzeć, strumyk. Niesamowite. Tu się woda leje, tu jest, tędy uchodzi. I tędy uchodzi. I to widać naturalne. Ale to ładne. I to jest naprzeciwko moich apartamentów. <laughs> Dosłownie dwie minuty drogi. Słyszałem, że tam coś się zawsze darło, jak wściekłe. Jakieś ptaki jak przechodziłem, ale nie wiedziałem, że oni mają tutaj jakieś prywatne zoo czy coś. To jest widać jakiś bar. Ale tu nikogo nie ma. Są jakieś przejścia górą dołem. Boję się głębiej wchodzić, żeby ktoś nie pomyślał, że jakiś złodziej czy coś. Ale tu jest to coś pięknego. Pod, pod, pod moim nosem. Tak to jest, jak człowiek jest pierwszy raz i języka słabo zna. Język słabo zna, dlatego nawet nie wie, gdzie jest, jakie to piękne miejsca są, ale to jest. Bardzo mi się podoba. Co jest? Nie wiem. Podoba się tak. No, no nic, będę wychodził. Może spotkam właściciela albo, albo obsługę. Nie wiem, czy może tam wejść wyżej, ale żeby nie ponieść jakichś konsekwencji, żeby jakiś pies nie zaatakował. Pies, kura, krowa. Ale tu jest pięknie. Ale jaka posiadłość potężna. Nie wiem, tam byłem, czy nie byłem. <laughs> Nie wiem, gdzie byłem. O, widzę parking. To jest wejście z innej strony. Ale to ładne miejsce. Może by tam wejść dalej?
No ale jak nikogo nie ma, to się szwendać po czyjś, po czyjś, po czyjejś własności to nieładnie. Coś podobnego pod samym nosem. Pod samym nosem i takie ładne. No ale to chyba zawsze było zamknięte. Tylko ptactwo albo jakaś zwierzyna się darła. I myślałem, że to jest po prostu zamknięte w ogóle. Dzisiaj jest niedziela, jest otwarte. Ale nie ma żadnej różnicy, bo i tak tu nikogo nie ma. Włączając właścicieli. <laughs> Śmieszne, ale fajne. No jakieś Hyundai stoją zaparkowane, to chyba ktoś tutaj jednak jest. No, proszę bardzo. I to jest Los Aramos for Rent. Czy to na wynajem? Znaczy nie na sprzedaż, tylko na wynajem. A naprzeciwko dwie minuty drogi mieszkałem ja. To mieszkają tubylcy w takim lechym garażu. No coś podobnego. Buenos dias, buenas noches, buenas tardes i buenas eh, chicas. O. Muchas gracias, do usłyszenia.